Dziś w programie między innymi obchody sześćdziesiątej szóstej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej, wegetariada, nowa edycja Jaworskich Koncertów Pokoju. dziewiątego maja w Jaworze odbył się szereg uroczystości związanych z obchodami sześćdziesiątej szóstej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej. O godzinie dwunastej delegacje samorządowe i kombatanckie złożyły wiązanki kwiatów pod pomnikiem Nieznanego Żołnierza oraz pod pomnikiem żołnierzy radzieckich. Następnie oddano hołd Sybirakom i francuskim więźniarkom. Główne uroczystości odbywały się pod obeliskiem Tysiąclecia Państwa Polskiego i zwycięstwa nad faszyzmem. Przybyłych gości powitał prezes Koła Miejskiego Związku Kombatantów i Osób Represjonowanych Jan Jaśkowiak. Następnie delegacje między innymi partii politycznych, władz samorządowych, kombatantów, zakładów pracy oraz młodzieży szkolnej złożyły wiązanki kwiatów pod obeliskiem Tysiąclecia Państwa Polskiego i zwycięstwa nad faszyzmem. Kolejną częścią obchodów sześćdziesiątej szóstej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej była uroczysta akademia w Teatrze Miejskim. Przybyli goście mogli wysłuchać referatu okolicznościowego przygotowanego przez Jana Jaśkowiaka, który w szczególny sposób opowiedział o kaźni, jaką przeszedł nasz naród podczas drugiej wojny światowej. Z możliwości zabrania głosu przez zaproszonych gości skorzystała jedynie posłanka Elżbieta Witek, która jako historyk przybliżyła zebranej młodzieży lata wojny. Po części oficjalnej można było obejrzeć występ artystyczny przygotowany przez uczniów Zespołu Szkół Agrobiznesu w Bolkowie. Pierwszy i jednocześnie najdłuższy etap czterdziestego szóstego wyścigu kolarskiego szlakiem Grodów Piastowskich rozpoczął się szóstego maja w Jaworze. Liczył on sto dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Kolarze wystartowali z jaworskiego rynku, kierując się na Chełmiec, Jelenią Górę, Wojcieszów, Złotoryję, docierając do mety w Legnicy przy ulicy Witelona. Pierwsze miejsce tego etapu wywalczył Jiří Hochman, drugie Błażej Janiaczyk, a trzecie Erik Bauman. Po tym morderczym wyścigu kolarze odpoczywali, niektórzy w Legnicy, była też ekipa, która spała w Bolkowie. Tej nocy długo nie zapomną.
Rano w sobotę dyżurny jaworskiej policji został powiadomiony o kradzieży, jaka miała miejsce na terenie miejscowości Bolków. Jak się okazało, sprzed jednego z hoteli został skradziony profesjonalny sprzęt kolarski na szkodę jednej z ekip biorących udział w wyścigu szlakiem Grodów Piastowskich. Sprawcy dokonali kradzieży rowerów znajdujących się w busie ekipy. Zginęło łącznie sześć rowerów wraz z kołami. Wartość strat oszacowana przez pokrzywdzonych to sto pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. W chwili obecnej trwają intensywne czynności prowadzone przez jaworskich policjantów mające na celu ustalenie sprawców tego czynu.
siódmego maja w Europejskim Centrum Młodzieży Euroregionu Nysa odbyła się muzyczna majówka wraz z pokazem i degustacją zdrowej żywności. Impreza odbyła się z okazji Ogólnopolskiego Tygodnia Wegetarianizmu, który obchodzony jest w maju każdego roku jako tydzień promocji diety wegetariańskiej. Pierwszą taką imprezę zorganizowano w dwa tysiące piątym roku. Od tamtej pory każdego roku odbywa się ona w ponad stu miastach, a obchody są bardzo zróżnicowane, od kolorowych happeningów poprzez pokazy gotowania, degustacje, po projekcje filmów o tematyce wegetariańskiej. Główną ideą tego przedsięwzięcia jest promowanie zdrowej żywności podczas regowych zmagań muzyków. Na scenie zaprezentowały się nasze rodzime zespoły Jawara Sound System, Zielone Żabki Gaga, Kosmoskład, które specjalnie na tę okazję połączyły siły i stworzyły wspólny muzyczny projekt poświęcony idei zdrowego odżywiania. Gwiazdą wieczoru był zespół Jarlem z Poznania. Podczas koncertu można było podziwiać wystawę pracowni Piotra Kądziołki Street Art Studio, która nawiązywała tematyką do wegetarianizmu oraz skosztować wegetariańskich dań. Serwowano między innymi warzywa w sosie pomidorowym, warzywa smażone w jogurcie, smażone kalafiory w cieście, szaszłyki z warzywami w cieście naleśnikowym, słodkie kulki i ciasta. Jaworzanom, którzy licznie przybyli na imprezę, potrawy bardzo smakowały i wszystko, co przygotowano, zostało rozdane, bowiem piknik miał charakter charytatywny. Ośrodek Sportu i Rekreacji w Jaworze organizował turniej piłki nożnej o Puchar Burmistrza Jawora. Mecze rozgrywano na zespole boisk wielofunkcyjnych Orlik w kategorii wiekowej Orlik. Do rywalizacji przystąpiły cztery zespoły: J T S Jawor, U K S Jaworia jeden, U K S Jaworia dwa, U K S Gniewków. Turniej rozgrywano systemem każdy z każdym dwa razy po piętnaście minut. W końcowej klasyfikacji pierwsze miejsce wywalczyła U K S Jaworia jeden, drugie miejsce J T S Jawor, trzecie miejsce U K S Gniewków, czwarte miejsce U K S Jaworia dwa. Najlepszym zawodnikiem turnieju został wybrany Wojciech Smyk z U K S Jaworia jeden, natomiast najlepszym bramkarzem Daniel Marszałek z U K S Gniewków. Zwycięski zespół wystąpił w składzie Oskar Lipiński, Seweryn Suchecki, Wojciech Smyk, Oskar Grzejszczak, Aleks Węgrzowski, Marcel Simon, Błażej Najduk oraz Krzysztof Kopański. Na zakończenie burmistrz Jawora Artur Urbański wręczył zespołom dyplomy, piłki, puchary, a najlepszym zawodnikom statuetki.
dwudziestego pierwszego maja o godzinie osiemnastej w Kościele Pokoju rozpoczynamy kolejną edycję Jaworskich Koncertów Pokoju. To będzie już siedemnasta. Koncertem inauguracyjnym w kręgu klasyków wiedeńskich wystąpi znakomita polska śpiewaczka Urszula Krygier z Orkiestrą Kameralną Filharmonii Pomorskiej pod dyrekcją znakomitego dyrygenta, e, Wojciecha Rodka. A w programie wspaniałe arie operowe Mozarta, symfonie Haydna i Beethovena. Drugi koncert dopiero dwudziestego piątego czerwca, również o godzinie osiemnastej w Kościele Pokoju, zatytułowany W duetach i solo.
Będzie to koncert kameralno-organowy. No więc organy Matthias Roth, niemiecki organista znakomity, i duet Estrella. Kolejny koncert w lipcu, dziewiątego lipca, również o godzinie osiemnastej, koncert jazzowy. Wspaniały Krzysztof Herdzin Trio. Utwory, będą utwory jazzowe Krzysztofa Herdzina i standardy jazzowe. Ostatni koncert finałowy, wyjątkowy koncert z okazji jubileuszu dziesięciolecia wpisania Kościoła Pokoju na światową listę UNESCO. Będzie to oczywiście koncert barokowy. Orkiestra barokowa Concerto Polacco pod y, przewodnictwem artystycznym znakomitego polskiego klawesynisty i organisty Marka Toporowskiego. A w programie oczywiście usłyszymy znakomite wykonanie tej orkiestry utworów siedemnastego i osiemnastego wieku. Serdecznie zapraszam, życzę wspaniałych wrażeń i niezapomnianych przeżyć. Zapraszam Państwa na koncert pierwszy, inauguracyjny w kręgu klasyków wiedeńskich. dwudziestego pierwszego maja, godzina osiemnasta, sobota, Kościół Pokoju.
W sobotę czternastego maja w Muzeum Regionalnym w Jaworze odbędzie się Noc Muzeów. Podczas imprezy noszącej tytuł Śladami jaworskich legend zaplanowano wiele atrakcji dla odwiedzających. Oto kilka z nich. Koncert muzyki cerkiewnej w wykonaniu chóru Politechniki Wrocławskiej pod dyrekcją Jarosława Lewkowa, otwarcie wystawy pokonkursowej plastyczno-literackiej Śladami jaworskich legend. W salach wystaw stałych będą czekali przewodnicy, którzy opowiedzą Państwu o osobliwościach muzeum. Dodatkową atrakcją będzie możliwość obejrzenia wystawy czasowej oraz specjalnie zaaranżowanej na okoliczność Nocy Muzeów Izby Katowskiej. Do miejsc związanych z jaworskimi legendami przeniesiemy się w kapsule czasu. Dużą atrakcją z pewnością będzie gra terenowa na tropie jaworskiego skarbu, gdzie na zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody. Na godzinę dwudziestą trzecią zaplanowano spektakl Jaworskie Procesy, czyli skąd się wzięły krzyże pokutne i dlaczego w niektórych miejscach czujemy się nieswojo. To wszystko w sobotę czternastego maja w Muzeum Regionalnym.